Witajcie w naszej niezwykłej podróży przez najważniejszą księgę w dziejach ludzkości. Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk, a to jest 317 odcinek naszego codziennego podcastu Biblia w rok. Na początku naszego spotkania pomódlmy się słowami Psalmu 34, wersety od 2 do 11.
Chcę błogosławić Pana w każdym czasie. Na ustach moich zawsze Jego chwała. Dusza moja będzie się chlubiła w Panu. Niech słyszą pokorni i niech się weselą. Uwielbiajcie ze mną Pana, imię Jego wspólnie wywyższajmy. Szukałem Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiej trwogi. Spójrzcie na Niego, promieniejcie radością, a oblicza wasze nie zaznają wstydu. Oto biedak zawołał, a Pan go usłyszał i wybawił ze wszystkich ucisków. Anioł Pana zakłada obóz warowny wokół bojących się Jego i niesie im ocalenie. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Szczęśliwy człowiek, który się do Niego ucieka. Bójcie się Pana, święci Jego, gdyż bogobojni nie doświadczają biedy. Możni zubożeli i zaznali głodu, a szukającym Pana żadnego dobra nie zabraknie.
Rozpoczynamy nową księgę, księgę Aggeusza. Prorok Aggeusz nawołuje Izraelitów do odbudowy świątyni, podkreślając, że duchowe odrodzenie idzie w parze z fizycznym odbudowaniem Bożej świątyni. Tekst ten zachęca do aktywnego uczestnictwa w odnowie wspólnoty.
W drugim roku rządów króla Dariusza, w pierwszym dniu szóstego miesiąca, Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza do Zorobabela, syna Szealtiela, namiestnika Judy, i do arcykapłana Jozuego, syna Josadaka. Tak mówi Pan zastępów. Ten lud powiada, jeszcze nie nadszedł czas, aby odbudowywać dom pański. Wówczas Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza. Czy to jest czas stosowny dla was, byście spoczywali w domach wyłożonych płytami, podczas gdy ten dom leży w gruzach? A teraz tak mówi Pan zastępów. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Siejecie wiele, lecz plon macie lichy. Przyjmujecie pokarm, lecz nie macie go dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Okrywacie się, lecz się nie rozgrzewacie. Ten, kto pracuje dla zarobku, pracuje dla dziurawego mieszka. Tak mówi Pan zastępów.
Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Wyjdźcie w góry i sprowadźcie drewno, a budujcie ten dom, bym sobie w nim upodobał i doznał czci, mówi Pan. Spodziewaliście się wiele, a urodziło się mało. Kiedy zaś znieśliście to do domu, ja to rozproszyłem. Dlaczego tak się dzieje? Wyrocznia Pana zastępów. Z powodu mego domu, który leży w gruzach, podczas gdy każdy z was pilnie się troszczy o swój własny dom. Dlatego niebiosa nad wami zatrzymały rosę, a ziemia nie dała urodzaju. Ja bowiem sprowadziłem suszę na ziemię i na góry, na pszenicę, na winne krzewy i na oliwki, na wszystko, cokolwiek może wydać gleba, na ludzi i na bydło, i na wszelką pracę rąk. Zorobabel, syn Szealtiela, i arcykapłan Jozue, syn Josadaka, a także cała reszta ludu usłyszeli wówczas głos Pana, Boga swego, i słowa proroka Aggeusza, jako że wysłał go ich Pan, Bóg, a lęk przed Panem ogarnął lud. Aggeusz zaś, wysłannik pański, pełniąc to poselstwo pańskie, przemówił do ludu tymi słowami. Ja jestem z wami, wyrocznia Pana. Pobudził więc Pan ducha Zorobabela, syna Szealtiela, namiestnika Judy, i ducha arcykapłana Jozuego, syna Josadaka, a także ducha całej reszty ludu. Przyszli więc i wzięli się do pracy przy domu swego Boga, Pana zastępów, dnia 24 miesiąca szóstego w drugim roku rządów króla Dariusza. Dnia 21 miesiąca siódmego Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedz to Zorobabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judy, i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak się on wam teraz przedstawia? Czyż nie wydaje się wam, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha, Zorobabelu, wyrocznia Pana. Nabierz ducha, arcykapłanie Jozue, synu Josadaka. Nabierz też ducha cały ludu ziemi, wyrocznia Pana. Pracujcie, bo ja jestem z wami, wyrocznia Pana zastępów. Zgodnie z przymierzem, które zawarłem z wami, gdy wyszliście z Egiptu, duch mój stale przebywa pośród was. Nie lękajcie się, bo tak mówi Pan zastępów. Jeszcze raz będzie to jedna chwila, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. Poruszę wszystkie narody, także napłyną kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom, mówi Pan zastępów. Do mnie należy srebro i do mnie złoto, wyrocznia Pana zastępów.
Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej, mówi Pan zastępów. Na tym miejscu ja udzielę pokoju. Wyrocznia Pana zastępów. Dnia 24 miesiąca 9 w drugim roku rządów Dariusza Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Tak mówi Pan zastępów. Zapytaj kapłanów o rozstrzygnięcie takiej kwestii. Gdyby ktoś zawinął poświęcone mięso w róg swej szaty i dotknął tą szatą chleba albo gotowanej strawy, albo wina bądź oliwy, albo w ogóle jakiegoś pokarmu, czy wówczas będzie on poświęcony? Na to kapłani odrzekli nie. Aggeusz więc pytał dalej. Gdyby ktoś nieczysty z powodu zmarłego dotknął się którejś z tych rzeczy, czy będzie zanieczyszczona? Na to kapłani odrzekli, będzie zanieczyszczona. Aggeusz zaś tak ciągnął dalej. Tak jest z tym ludem, tak z tym narodem przed moim obliczem, wyrocznia Pana. Tak też jest z każdym dziełem ich rąk. Nawet i to, co składają tam w ofierze, jest nieczyste. Rozważcie tylko czasy obecne i minione. Zanim ułożono kamień na kamieniu w świątyni pańskiej, zanim one były, gdy się przyszło do stogu na 20 miar, było tam tylko 10. Gdy się przyszło do tłoczni, by zaczerpnąć 50 miar, było ich tylko 20. To ja dotknąłem was zważeniem zbóż od gorąca, posuchą i gradem. Dotknąłem wszelkie dzieło waszych rąk, a nie było między wami nawracających się do mnie. Wyrocznia Pana. Rozważcie tylko dobrze czasy obecne i przeszłe. Od dnia 24 miesiąca 9 do dnia, w którym położono fundamenty pod świątynię pańską. Rozważcie tylko dobrze. Czy nasienie jest jeszcze w spichlerzu? Nie. Ale ani winorośl, ani figowiec, ani drzewo granatu, ani oliwka nie przyniosły jeszcze owocu. Od tego dnia ja będę wam błogosławił. Po raz drugi Pan skierował te słowa do Aggeusza dnia 24 tego miesiąca. Powiedz to namiestnikowi Judy, Zorobabelowi. Ja poruszę niebiosa i ziemię. Wywrócę trony królestw i skruszę potęgę władczych narodów. Przewrócę rydwan i jego woźnice. Padną konie i ich jeźdźcy. Każdy polegnie od miecza swego brata. W tym dniu, wyrocznia Pana zastępów, wezmę ciebie, sługo mój Zorobabelu, synu Szealtiela, wyrocznia Pana, i uczynię z ciebie jakby sygnet, bo sobie upodobałem w tobie. Wyrocznia Pana zastępów.
W pierwszym liście świętego Jana, rozdział 2, wersety od 1 do 17, apostoł Jan pisze, aby wierni unikali grzechu. Ale jeśli ktoś zgrzeszy, Jezus Chrystus, będąc sprawiedliwym orędownikiem, jest źródłem przebaczenia. Jan podkreśla, że prawdziwa miłość do Boga wyraża się przez przestrzeganie Jego przykazań i życie w Jego światłości. Przestrzega również przed umiłowaniem świata i jego pożądliwości, ponieważ to, co pochodzi od świata, przemija. Natomiast ci, którzy wypełniają wolę Bożą, mają życie wieczne.
Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi, znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Umiłowani, nie piszę do was o nowym przykazaniu, ale o przykazaniu istniejącym od dawna, które mieliście od samego początku. Tym dawnym przykazaniem jest nauka, którą posłyszeliście. A jednak piszę wam o nowym przykazaniu, które prawdziwe jest w nim i w nas, ponieważ ciemności ustępują, a jaśnieje już prawdziwa światłość. Kto twierdzi, że żyje w światłości, a nienawidzi brata swego, dotąd jeszcze jest w ciemności. Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości i nie może się potknąć. Kto zaś swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd idzie, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Piszę do was, dzieci, że dostępujecie odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Piszę do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Piszę do was, młodzi, że zwyciężyliście złego. Napisałem do was, dzieci, że znacie Ojca. Napisałem do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Napisałem do was, młodzi, że jesteście mocni i że nauka Boża trwa w was, a zwyciężyliście złego.
Nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Jeśli ktoś miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia, pochodzi nie od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejszy odcinek podcastu Biblia w rok. Do usłyszenia.